Dzień dobry wszystkim. Tutaj nowa gazetka Super Zings.
Tak, od dzisiaj dostępna w sieci Empik. W domu zaraz jak dojedziemy, będziemy oglądać, co tam jest. Dominik już otwiera. Zobaczymy.
To ta sama gazetka, co widziałem.
Zabezpieczona. Mamy, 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 hurra! Pokaż, co tam fajnego jest.
Tata, potrzymaj to.
Jasne, to do wyrzucenia.
Albo to wyrzuć.
Do wyrzucenia. I tak oto wygląda nowa gazetka, która jest od dzisiejszego dnia.
Już jesteśmy w domu. Najpierw wam pokażę starą gazetkę, co nie nagrywałem, bo tata wtedy nie był.
To, to już ma kilka miesięcy.
Tylko babcia. Trochę popękana tutaj.
Tak. Co tutaj wcześniej było w tej gazetce? Była opowieść.
Krystalina!
Tak, jak profesorka Krystalinę chciał stworzyć.
Tutaj.
To również jest dostępne w Empiku.
Ale babcia mi to kupiła. My też chcieliśmy to kupić.
A teraz oglądamy najnowszą gazetkę, która dzisiaj już jest tak.
Tą gazetkę. Pierwsze, co tutaj znaleźliśmy, to maskę.
Taka fajna maska. Zaczekaj, Dominik. Pokaż, tam znaczek jest jeszcze, że to jest oryginalna maska Super Zingsów. Tutaj. Logo Super Zings.
Teraz się zabieram
E, Dominik, jeszcze mi wytłumacz, co to jest za znaczek?
literka V
A literka V to od złoczyńców czy od dobrych?
od super złoczyńców.
Ciekawe.
Profesorka!
O, niestety nie. Powtórka.
Króla do kręgli.
Kula do kręgli. Proszę, proszę. Mamy kulę do kręgli po raz któryś. Niestety profesorka nie jest tak łatwo, żeby go zdobyć nawet w gazetce. Jak widzimy, tu na pierwszej stronie powinniśmy mieć dwa mini plakaty, dwa super komiksy. E, tutaj jest jakiś, jak on się nazywa ten lizak?
Candy Strike? Nie! Pumpkin!
Papkin.
Nie, ten się nazywa Pumpkin.
Tak, to jest Papkin. O, i tu mamy właśnie jego maskę. Tak.
I co my tu jeszcze mamy? Karty kolekcjonerskie.
Tutaj nie mamy.
Ciekawe. Zabawy w czasopiśmie jedna maska, jeden Super Zings. Mhm. Ciekawe. Tu oczywiście mamy...
Widzimy profesora K, tak?
Gdzie mamy profesora K tutaj?
Tutaj.
Tu jest profesor K, tak.
I wiadomo już, jak wygląda Enigma.
Tak wygląda Enigma. Dobrze. Pokaż w środku, co tam mamy. Mamy ten komiks. Tu ćwiczenia i zabawy, mini plakaty.
Elblast.
O, strona piętnaście szesnaście, Dominik, to te karty kolekcjonerskie. Przedstawiamy youtubera. Ciekawe, co to będzie za youtuber.
Wow! Superokręt, Elblast, Szczotka,
Tak, tu mamy całą opowieść komiksową. Enigma.
Glipy lansowe, satelita.
Jasne. Satelita różnego rodzaju gry. Tutaj narysujcie swoje ulubione postacie z Zingsów. Proszę, proszę, jak to ładnie dzieciaki rysują Zingsy. No i oczywiście profesor K.
A tutaj?
Kolorowanie Super Zingsów. Tutaj bardzo fajnie jest zrobione, że idzie odrysować kawałek po kawałeczku Super Zingsa, a później go na dodatek pokolorować.
Tutaj to nie dla mnie.
To dla twojej siostry bardziej. Łączenie po kolei cyferek.
Gdzie tutaj jest jeden?
Gdzie tutaj jest jeden? No to jest dobre pytanie. Kto was, was widzi jeden? Ja widzę jeden. Na dole jest jeden. I jedynkę łączymy z dwójką, trójką. Tak, pięknie.
Gdzie tutaj cztery?
Teraz... Ej, a co tutaj w ogóle pisze? Nie uda ci się mnie rozpoznać. Ukryty złoczyńca to jest. No ciekawe, ciekawe. Następna strona to wielka tajemnica.
A ile tutaj profesorka wypił butelek?
Tak, tutaj wpisujemy, ile tu widzimy butelek magicznego napoju profesora K.
Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem,
Ale tu po kolei, tu ma być to, ile jest. I w sumie później dodajesz tutaj na samym dole, ile jest wszystkich butelek. A tu mamy super bohater. Aha, to to są te karty kolekcjonerskie, takie bardzo wielkie. To jest karta kolekcjonerska, Dominik. A my myśleliśmy, że troszkę mniejsze będą. I jeszcze krzyżówka. O dużo więcej rzeczy niż w ostatnim magazynie. Kolejna karta kolekcjonerska to Rocket Ball.
Tutaj.
Jaką ma skuteczność, moc, szybkość i odporność ten Super Zings. A to są te dwa plakaty. E, albo mamy Kaboom City całe, jak wygląda.
Ale ciekawe, w którą stronę to przykleimy, co?
A, a z drugiej strony mamy właśnie tutaj takie o Super Zingsy.
A w którą stronę to przykleimy, tata?
No nie wiem, zobaczymy, która ci się bardziej będzie podobać.
Bo ta mi się najbardziej podoba.
Co my tutaj mamy? Mamy boisko piłkarskie w Kaboom City.
Centrum handlowe.
Tutaj centrum handlowe.
Ej, a zobacz na to, to jest zła pizzeria.
Pizzeria. A na dodatek laboratorium, które zanieczyszcza całe Kaboom City. I lotnisko.
To jest centrum handlowe. Ty, tutaj zły hamburger.
Zły hamburger?
No ma rogi.
O, masz rację.
Karta kolekcjonerska.
Kolejna karta kolekcjonerska. Headstrong. I kolejny to jest właśnie ten z okładki. Jak on się nazywa?
Pumpkin.
Pumpkin. Jego moc, siła i odporność.
Oko.
Znajdź siedem różnic. No popatrz, popatrz. Tak, Dominik od razu zauważył, że oko.
Znalazłem oko. Krótsze, a tutaj krótsze.
Tak. Są różnice.
Ile?
Siedem ma ich być. Czy masz bystre oko?
To jest
A tutaj właśnie niespodzianka. Kto jest tym youtuberem? Dominik nie, tylko
Adam.
Adam T V. Polecamy.
I on ma na, on ma nawet trzecią serię.
Bardzo fajny kanał na YouTubie. Tak, już tutaj widać, że załatwił sobie Zingsy z trzeciej serii.
Przez internet.
Bardzo fajny kanał, polecamy. Adam T V na YouTubie.
Ej, stójcie! Zauważyłem w takim samym kolorze to. Tutaj.
Tak, pokaż.
To jest ten Zings, którego dzisiaj mamy na środku. O, i teraz labirynt profesora K. Pracownia. Widać dużo tutaj już teraz jest łamigłówek. Tutaj tak zaczynamy i jedziemy, żeby znaleźć. Czy pamiętasz komiksy zestawu startowego? Który kryształowy Super Zings wyszedł z maszyny profesora K? Kogo stworzył profesor K w tym oto?
Pastę do zębów.
Pastę do zębów. Mhm. Następna strona to na dalsza opowieść o Kaboom Chipie i Super Zingsach.
Tutaj trochę zielone jest. Trochę, trochę im nie wyszło oko.
Komiksu nie będziemy czytać, żebyście mogli też sami zobaczyć w waszych gazetkach. O co tutaj za opowieści są.
Właśnie to o tym kiedyś chciałem nagrywać.
A co to takiego tutaj jest?
Zmieniają się nawet buźki, jak winiemy im.
Mhm. To jest jakieś zabawki dla dziewczynek chyba.
A to zobaczcie.
Muszę pryskać. I już się schował w domku. I kolejne karty kolekcjonerskie. Ulubiona pasta do zębów. I Power Wave. Dam z siebie wszystko. Na ostatniej oczywiście stronie mamy różne rzeczy do kupienia Super Zingsów.
Ja by chciałem najbardziej tą wyrzutnię.
Tak, Dominik już policję ma. Bardzo fajna do zabawy.
Ja by chciałem tak właściwie nie wszystkie.
Wszystko, tak. Najlepiej mieć wszystko. Dobrze. To
Dziękujemy.
dziękujemy za oglądanie dzisiejszego premierowego odcinka nowej gazetki.
Jeszcze raz to pokażemy.
Jeszcze raz coś pokażemy.
Możecie nawet przewinąć.
Tak. O, coś tutaj krzywo założyłeś.
Dziękujemy i do widzenia.
Zapraszamy na nasz kanał Wyspa Skarbów Start.
<laughs> Coś jeszcze, Dominiczku?
Żegna was Wyspa Skarbów Start.
I złoczyńca Zinks.